Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z rozbiórek, a dziś przygotowałem takie oto radio. Radio, jak widać, trochę już swoje przeszło. Wiekowe radyjko, 910 gram mamy na wadze. Na skupie złomu by nam nie przyjęli, ale licząc po 90 groszy mamy 82 grosze za takie radio. Co możemy z tego radia wyciągnąć? No trochę waży, no tak kilo takie radio. Jakiś budzik tu był, coś, jakieś tego, alarmy. No ale wyzionęło ducha. Czas sprawdzić, co możemy z niego wyciągnąć. Na pewno kabel. Na pewno będzie kabel. Kabel będzie troszkę wart, ale żeby to wszystko miało ręce i nogi, to bierzemy śrubokręt i trzeba to rozkręcić. Po rozkręceniu ukazuje nam się dużo taśm i płytka. Od razu powiem, że taka płytka, śmiało możemy liczyć sobie 5,50 za kilogram. I co? I tu mamy głośnik. Te taśmy mnie ciekawią. Tu jeszcze powinien być jakiś panel. Zaraz się do tego dobierzemy. Taśmy tu są raczej wlutowane, to nie są na... Tutaj nie ma co odpinać. No i co tu jeszcze ciekawego? Tutaj miedziuchę widzę. Tutaj transformator taki porządny. Dobra. Jednak trzeba będzie użyć troszkę śrubokręta i... A, widzicie, tam jest też płytka. Użyjemy troszkę śrubokręta i zobaczymy, co tam jest dalej. No. Czyli to się tak tutaj klaruje sytuacja. Panel. Panel z płytką. Co to nie chce? Kurczę. Odejść. Jakieś uziemienie tu mamy. Po uziemieniu. A i tu nam trzymało. A tu jest od przycisków. No tutaj mamy głośnik metalowy, to stal. Ten transformator tyle tu kurczę waży. No i tego. Srebro to raczej tu można pomarzyć, bo nic takiego tu nie będzie. Jakieś groszki, ale no w sumie tu nic na tej płytce ciekawego nie ma dalej. Przynajmniej ja tu nic ciekawego nie widzę. Dobra, wyciągnę tylko ten transformator, głośnik, no i płytki, no i podcinamy te kable, no i tu jest panel cały sterujący. Ściągniemy panel. Ściągniemy ten panel. Zobaczymy, co tam jest pod tym panelem. Czy to będzie realne, czy nie bardzo.
Realne i to całkiem lekko idzie. Pod tym panelem mamy, czyżby to było pozłacane? Tak to wygląda na pierwszy rzut oka. Jakby to było pozłacane. Te tutaj wszystkie przyciski. No nic. Tą płytkę policzymy. O kurczę, złamała mi się. Dobra, wszystko policzymy po 5,50. Co tam będziemy się szczypać. Ale na pewno ta w całości będzie za 5,50. Tylko teraz pytanie. O, odpowiedzcie mi na moje pytanie. Jak ktoś wysyłał płytki do skupu i miał powyciągane transformatory, czy mu też liczyli normalnie w tej cenie, co miał, czy po prostu odrzucali już bez tego transformatora taką płytkę. Aha, a tutaj ten transformator nie jest w płytce. No to pół biedy. To pół biedy, dobra. Ale na pytanie możecie odpowiedzieć, bo ciekawe. Znaczy, sam jestem ciekaw, jak to oni liczą, bo nie wysyłałem im nigdy takich rzeczy, żeby odłubać z transformatorów i potem im to wysłać albo sprzedać gdzieś na skupie <clears throat> bez miedzi. Dajcie znać w komentarzach, jak wy to tam mieliście przygody z nimi. A ja lecę dalej. Dobra, oczyszczę sobie to. Odkręcę głośnik, to płytkę i wracam z powrotem. A więc tak, udało mi się wszystko wyczyścić. Tutaj mamy płytkę zieloną, ale z drugiej strony jest brązowa, czyli sprzedajemy jako zwykły miks brązowych. Tutaj jest cała brązowa i zielona z drugiej strony, czyli taką również sprzedajemy 5,50 za kilogram. I te płytki dwie brązowe, bez niczego. Tutaj tylko jakieś, nie wiem, czy to będzie posrebrzane może, no fajnie by było, jakby było posrebrzane, ale nie będę tego nawet sprawdzał. Liczymy po 5,50. Transformatorek taki malutki, 115 gram, czyli około 20 groszy, bo 2 zł jest za kilo takich transformatorów. Zobaczymy, ile wyjdzie miedziuchy z niego. No i tutaj jest stal, stali będzie też z transformatora. Mosiądz pobiał, no to wiadomo, tutaj tylko troszkę. I mamy tutaj makaronu nam się troszkę nazbierało. Dobra, także tego rozbieram ten transformator i myślę, że lecimy już do podsumowania. I tak, jesteśmy na podsumowaniu i od razu na początek mamy tak, baterię. Znalazłem taką baterię w tym radiu i tam myślę, no ciekawe, który rocznik. I zdziwiłem się troszkę, bo ten rocznik 23, do grudnia 23, ważna bateria. Nie wiem, ile są ważne baterie, ale no sprawdzę, czy ona działa. Także ja sobie ją zostawiam. Także zarobiliśmy już baterię.
I dobra, lecimy. Stal. Stal mamy po 90 groszy. Stal mamy po 90 groszy. Ładujemy tutaj namagnesowane. Kurczę. Coś tam minus 5 było. Nie, jest ok. I tak, i cała stal. Tutaj zestaw najlepszy na świecie. Możecie sobie zamówić z linku w opisie. Wspieracie tak mój kanał, zamawiając z opisu. Na czym to stanęło? 145 gram stali mamy 90 groszy za kilogram, czyli 13 groszy za stal. Dodajemy. Następnie mamy mosiądz pobielany. Czy nam zważy? Tutaj oczywiście te wtyczki były z baterii, nie? Do baterii taka wtyczka. Zważy nam 5 gram. Po 18 zł za kilogram, 9 groszy dodajemy. Następnie mamy makaron. Makaron mamy. Makaron mamy po 4,60 za kilogram. To jest 41 groszy za taki makaron. Następnie mamy miedziuchę z transformatora. Pamiętacie, tam 2 zł wychodzi od ten transformator. I miedziuchę mamy po 28,20. To jest 56 groszy. Przepraszam, 20 groszy wychodziło za transformator. Mamy 56 groszy za samą miedź. A stal była tam przedtem. Dobra, czyli 56 groszy mamy za miedziuchę. No i na koniec mamy płytki. Płytki mamy po 5,50 i w taki oto sposób zarobiliśmy sobie z takiego radia 2 złote 2 grosze. Czyli jeżeli znajdziemy jakieś tanie piwko na promocji, to sobie za takie radio dziabniemy. Jeżeli podobał się Wam ten film, dajcie lajka, dajcie suba. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się, na razie, cześć.